Zagraliśmy w dziwne ciało, a ja tym razem już naprawdę byłam zbyt ambitna, bo chciałam narysować głowę Gyaradosa. Gdzieś w połowie rysowania outline'u zorientowałam się, że nie ma opcji, że się wyrobię. Widziałam, że jest trochę brzydki, ale miałam nadzieję, że ilość szczegółów to wynagrodzi. Jako tułów narysowałam tułów Psyducka, bo totalnie miałam wrażenie, że tam gdzieś u góry jest trzymający się za głowę Psyduck. No i zobaczcie na koniec, czy to był on, czy nie. A jako nogi, widząc takie różowe dwa patyki, uznałam, że narysuję nogi różowej pantery. A tak prezentowały się całe prace, w których brałam udział.
Ja za mało czasu.
Gyarados!
O Chryste! Dobra!
Kurde.
Ja myślałem, że to Braveheart.
O nie!
O kurde!
A ja myślałem, że to jakiś rycerz jest.
To jest rybo.
Wow.
Ej, jakie ładne te!
Ej, dobrze to wygląda!
Ej, szczerze, jest git, jest git, jest git.
O!
Psyduck!
Ja się domyśliłam!
Ja nie, albo czekaj,
Uwaga, uwaga!
Teraz?
No i co? No i myślałem, że to jest Pokémon! Że to jest Pokémon ten taki!
Pokémon!
O kurde!
Nie, dobra, ty rozumiesz, że tułowa, dlaczego ty nie rozumiesz tego?
Nice.
Nie, ja nie Dziwne ciało, bo ludzie nie
Ty Hatsune Miku co grę rysujesz? O co chodzi z tą Hatsune Miku?
Natan skoczył.
Różowa pantera z ogon z dupy.
<laughs>